To bardzo fajnie.
No, bardzo ładnie. Zosia wzięła i strasznie małą półwoltę dojechała do linii środkowej, ale jej wstępowanie było śliczne.
Aha. Właśnie widziałam z daleka, że ustępowanie było fajne.
Hania, pomożesz jej to zapiąć. Bardzo cię proszę, no.
No ale najpierw potrzebujemy czapsa, nie?
Jak Zosia wyjedzie.
No, no, no.
To będzie.
A czy ty masz świadomość, że masz albo dwie...
Tak. A to nie moje. Tylko gazety. Ja już nie wcisnęłam, wiesz?
Czyli tam masz jakby na dobrą nogę.
No, dobra. Nie wiem, weźmie się na
Nie bez znaczenia, bo nie mówię, że jest na koniec książki. To jest właśnie w znaczeniu. Ja byś miała eliminację bezjadową ostrożnie, to byś trochę przesunąć. Żeby było bardziej na środku być. <laughs> Jak nie umiota. Barani.
Mhm. Całe piękne zdjęcie też. Mówiłam, żebym zrobiła pół parapkę zaraz po R, a potem
A mi się nawet...
A, krzyżuję.
przejdzie.
Mi się nawet udało zrobić na
Może
No ale czemu miałaś żeby zrobić za wcześnie niż za nowe wystarczy.
Co no?
Nie,
Mi się nawet jako tako udało zrobić.
Nawet przejście było dobre, tylko nie głupoty.
Nigdy nie wiadomo, czy będzie dobre, jeśli nie będą toczyć przez pół ujeżdżalni, nie?
Teraz ja jeszcze miałam dodatek w galopie. Co to za obserwę? Wróciła po tym ostatnim dodatku. Jest tutaj Według niemieckiej komputer przestanie wystawa nie pytać prawie. Nie traci.
Znaczy, no akurat zwykła zmiana nogi przed literką jest zrozumiała dla mnie, ale przejście do plusa przed literką już nie.
To jest bardzo dobre.
A widziała pani kuski?
Widziałam.
To jest super.
Moją się.
Ta jedna jest taka towarzyska i tak galopuje. Gdzie ten koń? O, jest tam, stoi oczywiście pod bramką, jak zawsze. Ty masz obsmarane tam, natrapnij to jakąś kubką albo kropki. A w ogóle powiedzmy na takich jest zapięty, tak to muszę wymienić na różnicę.
Chwila,
Ten czarza ma taką skórę jak świt, jak rozumiem, tak? To jest mocniejszy z rana.
Tak. Ale tylko tam co ma lej, to przepraszam.
Dziękujemy serdecznie pani Zofii Zawadzińskiej na koniu Umberto.